Hans Christian Andersen. Z jednego gniazda. Pięć ziaren grochu leżało w jednym strąku. Wszystkie były zielone, więc zdawało im się, że cały świat powinien być zielony. To bardzo naturalne. Strączek rósł, ziarna także, mieściły się w nim jak mogły, ustawiwszy się też w jednym szeregu. Słońce świeciło i ogrzewało strączek. Deszcz go obmywał, stawał się też coraz większy i błyszczący. Jasny dzień w dzień, ciemny w nocy, jak wypada. Ziarna też stawały się z każdym dniem większe, poważniejsze i coraz bardziej zamyślone, bo nie miały nic innego do roboty. Czyż tu wiecznie siedzieć będziemy? Zapytało jedno na koniec. Stwardniejemy od takiego ciągłego siedzenia. Tak dłużej być nie może. Upływały jednak tygodnie, a nic się nie zmieniło. Tylko ziarenka pożółkły i strączek był żółty. Cały świat będzie żółty, rzekło jedno. I było to bardzo trafne spostrzeżenie. Nagle uczuło jakieś gwałtowne wstrząśnienie. Oderwało strączek od łodyżki, przez chwilę ręka ludzka ściskała go w zamkniętej dłoni. Potem w towarzystwie wielu innych strączków znalazł się w ciemnej kieszeni. Zaraz nam otworzą, powiedziały ziarnka i zgadły. Teraz zobaczymy, które z nas najdalej poleci w świat, odezwało się ziarnko, najmniejsze. Teraz się to okaże. Co się stać ma, to się stanie, rzekło drugie. Bóg nad nami. Trrr. Strączek się otworzył i wszystkie pięć ziarnek ujrzały światło dzienne. Leżały w ręku chłopca, który im się przypatrywał, a następnie oznajmił, że będą doskonałe do jego pukawki. To mówiąc, wsypał je wszystkie od razu i wystrzelił. Lecę w świat! Doścignij mnie, jeśli możesz! Zawołało jedno ziarnko. Ja do słońca polecę! To, ta, to jest także strączek i właśnie taki, jakiego pragnąłem dla siebie. My spać pójdziemy, szepnęły dwa inne i potoczyły się na ziemię. Ja niewiele potrzebuję, rzekło piąte i wzleciawszy w powietrze upadło w szparę deski pod oknem poddasza, gdzie było trochę ziemi i mchu zielonego, który utulił gościa, zatem leżało znowu w niewoli. Złe przemija, szepnęło. W izdebce pod dachem mieszkała uboga kobieta, która zarabiała jako najemnica. Więc wychodziła codziennie od rana, paliła ludziom w piecach, myła i sprzątała, gdyż była pracowita i silna. W pokoiku zostawała jednak jej córeczka. Dziecko wątłe i słabowite, a od roku tak słabe, że prawie nie podnosiło się z łóżka. Pójdzie za siostrą, smutnie powtarzała matka, która niedawno jeszcze miała dwoje dzieci, lecz Bóg jedno jej zabrał. Może dlatego, aby ulżyć jej w ciężkiej pracy. Chora dziewczynka sama w ubogiej izdebce przez cały dzień leżała, gdyż nie miała siły się podnieść, a matka musiała pracować.
Wiosenny ranek zaświtał na świecie wesoły i słoneczny. Złociste promienie zajrzały na poddasze przez maleńkie szybki, jakby chciały zobaczyć, czy ludzie śpią jeszcze. Biedna kobieta właśnie wychodziła z domu. Mamo, rzekła dziewczynka, patrz, no co to do nas zagląda? W okno takie jasne i zielone. Tam, przez najniższą szybę, o wiatr nim por- porusza. Były to małe zielone listeczki, które wyrosły z ziarnka grochu, ukrytego pod mchem w szparze deski. Skąd ono się tu wzięło? Mówiła kobieta. Będziesz miała teraz za oknem ogródek, który cię rozweseli nieraz i zabawi. I przysunęła łóżko dziecka do okienka, aby lepiej widziała młodą zieloną roślinkę, ciekawie zaglądającą przez szybę. Potem wyszła na dzień cały. Wieczorem dziewczynka wesoło ją witała. Wiesz, mamo, rzekła, pewno wyzdrowieję wkrótce. Słońce tak ślicznie dzisiaj tu świeciło, tak nas ogrzewało troskliwie. Groszek mi w oczach wypuszcza listeczki, rozwija się i rośnie. I ja tak samo czuję w sobie nowe siły i chyba niedługo już wstanę. Dałby Bóg, rzekła matka, ale temu nie wierzyła. Wetknęła jednak patyczek za deskę, aby młoda roślinka, która tak wesoło nasuwała myśli jej choremu dziecku, miała się o co oprzeć. Potem przywiązała cienkie sznureczki do ramy okienka, by miała po czym piać swoją łodyżkę. Ta dobra.